Od Szczecina po Lublin, od Redy po Rybnik. Sieć stacji benzynowych Emila oferuje szybkie i wygodne tankowanie paliwa z gwarancją jakości. Emila. Tankowanie to tylko chwila. Prowadzisz firmę, jesteś urzędnikiem, młodą mamą, artystą, studentem, nauczycielką? Szanujemy Twój czas. Na stacji sieci Emila zatankujesz szybko i wygodnie. Czas start. Wybierz stanowisko.
Jeśli posiadasz kartę Emila, zaloguj się. Wybierz formę płatności i kwotę tankowania. Jeśli płacisz gotówką, włóż pojedynczo banknoty. Wciśnij Akceptuj. Jeśli płacisz kartą, skorzystaj z czytnika zbliżeniowego lub tradycyjnego. Podaj PIN do karty.
Teraz zatankuj. Dystrybutor wyłączy się automatycznie po osiągnięciu deklarowanej kwoty.
Odbierz paragon.
Tylko 2 minuty. Bez kolejek, bez pozostawiania samochodu, bez problemu. Szerokiej drogi. Jeszcze dziś zarejestruj się na stronie Emila. Kartę klienta otrzymasz pocztą, a faktury możesz wydrukować w dowolnej chwili. Nic prostszego. Emila. Tankowanie to tylko chwila.